Do czego służą te dwie oto skrzynki? Montujemy je przede wszystkim przy naszych urządzeniach grzewczych, jakim są kotły na paliwa stałe. Dlaczego? No właśnie, UPS służy nam jako zasilacz awaryjny, czyli w momencie, kiedy brakuje prądu, nasze urządzenie grzewcze cały czas pracuje. To po pierwsze. Po drugie, jeśli mamy spadki i wzrosty napięcia, wyrównuje nam, czyli inaczej mówiąc stabilizuje nam napięcie. I trzecia rzecz, jeśli mamy urządzenia impulsowe w naszym kotle grzewczym, dzięki pełnej sinusoidzie ten UPS cały czas pracuje tak samo, jakbyśmy podawali napięcie sieciowe, czyli inaczej mówiąc z elektrowni. Jeśli mówimy o stabilizatorze napięcia, stabilizator napięcia również służy do naszego urządzenia grzewczego, ale tutaj mamy możliwość tylko i wyłącznie stabilizacji napięcia, czyli jeśli mamy spadki i wzrosty napięcia w sieci, wtedy nam stabilizuje do napięcia 230 V i takie napięcie utrzymuje. Nie ma tutaj zasilania awaryjnego, więc w momencie, kiedy braknie w sieci napięcia, automatycznie to urządzenie nam się wyłączy.